No i pięknie, gratuluję, jest złoty medal. Jak się czujesz?
O, bardzo ciężka walka, teraz muszę odpocząć i z tydzień i do przodu i dalej trenować.
Szedłeś przez ten turniej jak burza.
Tak, pięć walk ciężkich. No i naprawdę ciężkie walki były. No i jeszcze wagę trzeba utrzymać, także się cieszę z tego naprawdę, że wygrałem te pięć walk. Ogromny sukces. A.
Przedostatnia walka przez nokaut, tak?
Tak, tak.
To cię jakoś mocniej zmobilizowało? Jakoś zachęciło do takiej agresywnej walki, czy po prostu to samo wychodzi, nie szukasz nokautu?
Nie, nie szukam nokautu, bo to samo wychodzi, a jak się napalę, to potem nie wychodzi, tak. Także samo wyszło.
No i walka finałowa. Tak jak sam powiedziałeś, to sporo sił cię kosztowała, no ale dominowałeś, no.
No, dominowałem pierwszą walkę, pierwszą rundę wygrałem do jednej bramki, potem drugą też myślę, że wygrałem, a trzecią już równa, mogła w dwie strony iść, dla Kuba bardziej.
Tam troszkę dru druga runda to taka brudna była, troszkę było takiego, tak, tak.
No, troszkę brudno, w klinczu troszkę było, tak, tak, tak.
Ciężko było się wyswobodzić, nie?
Tak, tak, tak.
Eee, to, to myślisz, że przeciwnik specjalnie to robił, czy generalnie to wychodziło w czasie walki? Czy chciał się w ten sposób osłabić?
Nie, myślę, że troszkę stanąłem na nogach i właśnie się wdawałem troszkę w bójki i dlatego tak właśnie to wyszło.
Wyczuł to? No to tak jak powiedziałeś, yy, medal złoty i ciężka praca dalej, tak?
Ciężka praca, tylko ciężka praca. Bez ciężkiej pracy nie ma nic.
Tata, tata zadowolony?
<laughs> Pewnie, że tak. <laughs>
Słuchaj, no to co, kiedy teraz się zobaczymy?
Yy, myślę, że za niedługo gdzieś tam, na jakichś zawodach.
Za, w takim razie zanim...
Tydzień sobie muszę teraz odpocząć może troszkę, bo ciężkie walki naprawdę były.
No, pięć walk,
Pięć walk wygranych, także jest z czego się cieszyć bardzo. No.
to także odpoczywaj i, i relaksuj się, bo to ostatni moment, bo później pewnie zaraz się kadra zacznie i obozy.
Tak, trzeba odpocząć teraz. Tak, tak, pewno tak.
Także wszystkiego najlepszego. Dzięki.
No, dziękuję. I chciałbym jeszcze pozdrowić wszystkim, co mi kibicowali, mamie, bratu. No i to tyle.